Witajcie moi drodzy, wielki powrót serii Kickster Prawi. Kickster Prawi troszeczkę zostało zastąpione przez vlogi na moim prywatnym kanale, na który Was serdecznie zapraszam. Ale dzisiaj sytuacja jest nietypowa, ponieważ jak wiecie, kupiłem Calibrę za 6600. Jest już 5 odcinków z tym samochodem i jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, to wiecie, w jakim mniej więcej była stanie. I dzisiaj zobaczycie, w jakim stanie jest obecnie. Sami będziecie mogli ocenić. Jednak film jest na tyle szokujący w pewnych momentach i na tyle ja byłem zaabsorbowany odbiorem tego samochodu, że postanowiłem to po prostu skomentować. Czyli oglądamy sobie razem film, ja w pewnych momentach go zatrzymuję i tłumaczę pewne rzeczy. Mam nadzieję, że fajnie nam to wyjdzie i mam nadzieję, że odrodzenie serii Kickster Prawi dzisiaj właśnie nastąpi. Aby emocje na odcinku były większe, mam tu specjalny enter, który będę wciskał w momencie, w którym będę chciał zatrzymać film. Także teraz go wciskam i lecimy. Witajcie moi drodzy. Jesteśmy na vlogu. Nagrywamy dzisiaj materiał u Autoserwis Kocińska. Dzień dobry. I co, panowie?
Pan jest!
Co jest zrobione? Taka macha ciężka. To podaliście tu czegoś? Betonu? Do niej?
Do maski nie dotykaliśmy.
I dla waszej informacji, niestety jesteśmy tak profesjonalnym kanałem motoryzacyjnym, że miałem mikroport, ale niestety wejście nam się zepsuło w aparacie i dźwięk jest taki średni. Też dlatego jest dzisiejszy ten komentarz do tego. Kurwa. I co, węża wszystko jest?
Nie.
Jedyne co to AN-y będzie trzeba chyba kupić, bo nie można.
A co to tak dziwnie? Aha, bo to jakieś...
No to jest na razie, wiesz, tylko
Wspomaganie, przewody trzeba wrócić jeszcze, nie? Na wspomaganie.
Tak.
Co tu się stało?
No wyjebały wspomaganie. To jest z Vectry przerobione, nie?
No, no.
Tak, a to nie będzie działać.
Nie będzie działać?
I tam trzeba zakuć, nie, na dwie opaski.
Zakuć się by trzeba, albo skręcić na dwie opaski.
A to co z tym będzie? To będzie...
No to jest na razie zabrał po prostu.
No jak wróci, to to przerobimy. To jest po to, żebyś mógł odpalać teraz. Po to, żebym mógł odpalać teraz. Dobrze, że jest 30 sierpnia. O, tu coś leci, ty.
To jest powrót, tu nie ma ciśnienia, nie?
Aha, zbiorniczek nowy, to nowe. A klimę nabiliście?
Klima jest nienabita, no bo trzeba to uzupełnić ten, nie? Szczelność była.
Strzelność była.
Ale się zmyła.
To był Mateusz. Oglądamy dalej. Ale wy nabijacie? A jeździliście nią w ogóle? Z podnośnika na podnośnik. A nie leci tam z niej nic? Oleje, wszystko przy odpalaniu?
Leci? Nie, nie leci.
Nie leci z niej, wyobraź sobie, nie leci z niej, ale paliwo se trochę cieknie. Trochę. Ale ogólnie to z niej nie leci. A macie zrobiony wydech?
To jest czwarta rura, która nie pasuje.
No. Ale to co, nie ma wydechu?
Wydech ma, ale nie ma dwururki tutaj.
Ogólnie z tym wydechem był od początku problem, powiem Wam. Ten samochód ma takie różne połączone rozwiązania, bo silnik jest 136-konny i generalnie faktycznie trochę jest problem z częściami do tego samochodu, dlatego że jakby latami się zgadza, ale silnikowo się nie zgadza. Jeżeli się silnikowo zgadza, to się tam nie zgadza wtedy na karoserii, więc generalnie z pewnymi częściami problem był. I na początku stwierdziliśmy, że może zrobimy w ogóle cały wydech z kwasiaka i to było najlepsze rozwiązanie, ale uparł się Sebastian, czyli ja, na to, żeby zrobić to w oryginale. No i niestety w oryginale jest tak, że pewne części od tłumika pasują, inne nie pasują. I generalnie jest teraz tak zrobione tutaj. Tłumik, jeżeli zaczynamy od końca, to jest ten końcowy, jest środkowy z katalizatorem, ale nie ma tego od kolektora wydechowego do właśnie tego środkowego. Bo podobno tą rurę trzeba dogiąć. Powiedzieli mi chłopacy, że tłumik już jest zrobiony. O, to zajebiście, to bardzo fajnie. Po czym właśnie przyjeżdżam odebrać samochód, żeby go zabrać do auto z guzik i się okazuje, że nie ma takiej kurwa metrowej rury. Bo trzeba dogiąć. A kiedy dogniemy? Chuj wie, może spotkanie z widzami zrobimy. Kto przegnie rurę od Calibry bardziej?
Kolektora nie ma połączenia z pierwszym wydechem. Na samym kolektorze teraz chodzi.
To jest kupione jako sprawne, zobacz, u góry. Widzisz dziurę? Ale trzeba podoginać to inaczej.
Czyli to jest rura, którą kupili, która ma podobno działać, w sensie takim, że miała pasować, ale nie pasuje. Więc teraz pytanie, czy chcemy tę rurę giąć? Czy nie lepiej kupić nowy tłumik, który i tak żaden nie pasuje, to kupimy taki nowy, który w miarę pasuje i ten nowy się dognie. Tak bym to zrobił. No i będę musiał to zrobić. Czyli tam jest kurwa dziura, tak?
Tak.
Ale zrobicie to?
No zrobimy to, no ale no.
Zrobimy to, usłyszałem w kwietniu, jak przysłałem im taką listę, którą też za chwilę zobaczycie w tym odcinku. No i zrobili, tak jak widzicie. Tak trochę zrobili, trochę nie zrobili, tak trochę widać, trochę nie widać, widać, nie widać, widać, nie widać, teraz trochę widać, a teraz nie widać.
Od Vectry nie pasuje, od Astry nie pasuje.
Bo w ogóle wyjaśnijmy sobie pewną rzecz, bo może nie rozumiecie genezy tego, że jestem trochę zły. Ta lista, którą za chwilę zobaczycie, trzeba było odhaczyć do 14 kwietnia, ponieważ ja miałem pełną świadomość, że tak będzie, że tu będzie lecieć, tu paliwo, tu wspomaganie, czyli dokładnie to, co się teraz dzieje, ja to przewidziałem w marcu. Że wiedziałem, że tak będzie, po prostu po rozłożeniu i złożeniu całego samochodu pewne rzeczy, no niestety, się ujawniają. I bardzo mi zależało na tym, żeby ten samochód był no, co najmniej do końca kwietnia zrobiony, bo już wtedy go 14 i tak nie wierzyłem. A się okazuje, że mamy koniec sierpnia i dopiero mamy takie rzeczy. Wy zgłaszaliście się tak naprawdę w lutym do tego konkursu, a mamy końcówkę sierpnia i wy nie wiecie tak naprawdę, na czym stoicie. Nawet ja nie wiem za bardzo, na czym stoję, bo oglądając ten film przeżywam po raz kolejny śmierć kliniczną. Kickster oszukuje widzów. Tak to teraz troszeczkę wygląda. I po to jest ten film, żebyście zobaczyli, że to nie wszystko jest z mojej winy.
Czyli jednym słowem nie jest skończony samochód.
O, świetnie powiedziałem. Jednym słowem nie jest skończony samochód.
Jest wszystko zrobione.
Po usłyszeniu wszystko jest zrobione, ja sobie, moi drodzy, zrobiłem listę dzięki pomocy Adama, który będzie składać ten film. Zrobimy sobie litanię do warsztatu. Uwaga! Poprawić węże paliwowe.
Jest wszystko zrobione.
Zakuć przewody od wspomagania.
Jest wszystko zrobione.
Klimatyzację nabić.
Jest wszystko zrobione.
Tłumik dogiąć plus wstawić sondę.
Jest wszystko zrobione.
Osłony termiczne.
Jest wszystko zrobione.
Ewap.
Jest wszystko zrobione.
Odpowietrzyć hamulce.
Jest wszystko zrobione.
Geometria.
Jest wszystko zrobione.
Wymiana licznika linki.
Jest wszystko zrobione.
Rezystor.
Jest wszystko zrobione.
Naprawić szyby. Ale jak dobrze słyszeliście,
Jest wszystko zrobione.
To trochę długo trwa. Mi już naprawdę, kurwa, ludzie cisną. Bo jeszcze ten kwiecień, no to okej, ale maj, czerwiec, lipiec, kurwa, już jest zaraz koniec sierpnia.
To wszystko już chodzi, to najgrubsze jest zrobione.
<laughs> Najgrubsze jest zrobione. <laughs> Tak, ja masę zrobiłem przede wszystkim. Jestem najgrubszy z tego całego projektu. A co to jest to zielone?
Podniesienie kabla teraz.
To jest ze wspomagania?
Wspomaganie. Tak.
Ale gdzie to leci? Z czego tu dokładnie?
No bo jak było odpowietrzane, to pewnie wyjebało korkiem, jak byłoby odkręcone, nie?
Ale zrobicie to?
Tak, to...
No tylko trzeba ściągnąć tą chłodnicę i przerobić do tego, do fajka.
To potrzebne jest?
Nie.
Nie, no idę.
Tu jakiś kurwa wężyk se leży, rozumiecie to? Tak jak ostatnio Kacper znalazł klucz pod maską swojej Vectry, tak ja znalazłem wężyk pod maską swojej Calibry. One może mają jakieś cudowne rozmnożenia, te Ople pod maskami. Zobaczymy teraz, moi drodzy, jak od dołu to wygląda. Co to jest?
Ewa.
Co?
No Ewa, no.
Ewa?
Ekologia.
Ewa? To jest tak naprawdę piorunochron. Pamiętacie te stare Fiaty duże, które ciągnęły takie paski za sobą, albo Opel Kadety? To jest po prostu piorunochron. Do czego to jest? Co to jest?
Odprowadzenie oparu paliwa.
Paliwa.
Tak było?
Ekologia, no nie, no będzie podłączone, no.
To będzie podłączone.
Jest wszystko zrobione.
I tu będzie sonda wjebana w niego?
Tak. No tu masz katalizator na środku, nie?
Tu? I co, udało się to dopasować jakoś w końcu? A tu jakieś termiczne te będą jeszcze? Bo tu chyba oryginalnie coś jest, nie? Bo to tak w sumie jest kurwa bardzo blisko podłogi. Powiem wam, że od spodu to jeszcze najlepiej ten samochód wygląda. Ale bez kitu powiem wam, że naprawdę od spodu ten samochód jest po prostu ewenementem, bo cała podłoga jest zabezpieczona, wszystkie elementy były wypiaskowane, pomalowane, poliuretany, wszystkie nowe śruby, nowe zawieszenie, nowe hamulce, nowe łożyska, no naprawdę od spodu ten samochód technicznie jest złotem, naprawdę. I tutaj, w tym miejscu, to jest chyba najbardziej pozytywny moment tego filmu, moi drodzy. Pokłony dla Autoserwis Kocińska za to, że oni to tak poskładali. Jeszcze nie wiem, jak ten samochód będzie miał ustawioną geometrię i będzie jechał, czy tam faktycznie wszystko jest dobrze zrobione, ale na chwilę obecną naprawdę chłopakom należy się szacun, bo zrobili to dobrze. Poza tym ewapem, który sobie tam dyndał. Ale generalnie tutaj i poza tym tłumikiem oczywiście. Trzeba przyznać, że ten samochód jest odnowiony i tutaj największą różnicę widać pomiędzy tym, jak ten samochód wyglądał, a jak ten samochód teraz jest zrobiony. Więc tutaj naprawdę te słowa nie zostały rzucone na wiatr. Ten samochód wygląda najlepiej od spodu z całego chyba tutaj tego projektu. No i teraz przechodzimy, moi drodzy, do listy, którą ja wykonałem, którą ja zrobiłem, wydrukowałem to chyba w 6 egzemplarzach. I tu jest właśnie data, teraz widzicie, co trzeba zrobić przy Calibrze, termin 15 kwietnia 2021. I teraz sobie odhaczymy, co zostało zrobione, a co jeszcze nie zostało zrobione. Chociaż teoretycznie ta lista 15 kwietnia już powinna być cała skończona. Przełożyć piasty z czerwonej, jest, założyć poliuretany, założyć hamulcowe. Lusterka jest, pomalować pokrywę zaworów, jest, kompletować, złożyć silnik, wymienić maglownicę, włożyć silnik, kupić tłumik i go zamontować.
To taka no, jedna druga, no.
No, jedna, tak, 2/3. Odpalić silnik, udało się to dzisiaj zrobić. Uhu. Zdiagnozować usterkę stacyjki, w sumie jest zrobione.
Nowa stacyjka, przekaźniki pod spodem jest.
Naprawić nawiew. O!
Nie, nie działa.
Nie będę tego komentował, po prostu za moimi plecami teraz usłyszycie zdanie, które dzisiaj padło wielokrotnie.
Jest wszystko zrobione.
Naprawić przyciski elektrycznych szyb. To też na pewno nie zrobiliście.
Nie.
Sprawdzić ogrzewanie auta oraz działanie klimatyzacji. No to...
Ogrzewanie działa, klimatyzacja nie.
Jaki z tego morał? Nieważne, czy Calibra za 6600, czy za 66 600, klimatyzacja i tak w niej nie działa. Wymienić kierownicę.
Wymieniłem.
Wymienić licznik, to też jeszcze trzeba zrobić. Wymienić uszczelki przy drzwiach, to się nie udało. Założyć błotniki jest, założyć zderzaki, jedna druga, bo z przodu nie ma. Damy radę. Powiedzieliście to na ostatnim filmie.
23.
Damy radę i co? A wy tylko daliście na razie. Jeszcze nie radę, ale idziemy ku końcowi. No dobra, co? Gdzie jest laweta? No to co? Wyjadę tym kurwa stąd.
No.
To będzie moja pierwsza przejażdżka. Wiekopomna chwila, moi drodzy, po... nie wiem ilu, pół roku przerwy? Palimy. Teraz się przygotujcie. Ściszcie słuchawki, ściszcie głośniki. Uwaga, odpalam samochód po półrocznej przerwie. Nie jest tak źle. Ty, a czemu ten gaz tak lekko chodzi? W sensie jest taka centymetrowa przerwa. Wiesz, że on jest u góry, patrz, naciskasz i tu jest dopiero opór.
No weź, ruszaj.
Poczekaj, teraz jest na samej górze. I teraz jadę, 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 jadę i dopiero teraz jest opór.
No i tak
Z 1,5 centymetra luzu jest. O.
Zobacz teraz.
No teraz już tak jest z pół centymetra. Kurwa, wszystko jak wróci. Coś ja tu widzę, że ona jeszcze tu kurwa postoi. Już, powinno działać.
No działa.
Ja tam usłyszałem słowo działa. Pytanie co?
Ona musi zostanie coś.
Jest dzisiaj 24 sierpnia. To jest tak o 3 miesiące niż 14 kwietnia. A jeszcze nie ma tego, tego nie ma, tamtego nie ma.
Te opony będą wymienione, nie martwcie się, już są felgi zamówione i opony już są zamówione, więc będzie ładna felga. Ale ona teraz jak taki dragster chodzi, co? Oni może tam nie włożyli tego 2.0 136 koni, tylko jakieś może V10. Także szykujcie się na grube dragi. O, i to jest dobry moment, żeby Wam powiedzieć w ogóle, dlaczego ten samochód wjeżdża na lawetę. Dlatego, że jedzie teraz, moi drodzy, do Auto Spa Guzik. Teraz za moimi plecami widzicie Krzysia zakład, w którym czyści różnego rodzaju samochody, detailing, pranie wnętrza, czyszczenie komór silnika itd., itd. I wiele moich samochodów odwiedziło jego skromne progi. I teraz właśnie Calibra jedzie do Krzysia, moi drodzy, i będzie z tego pewnie osobny odcinek. Podejrzewam, że ta świetność, którą miała Calibra w 97, ta, która wyjeżdżała z fabryki, to Krzysztof przy pomocy swoich wykwalifikowanych pracowników zrobi tak, że zrobi szał ten samochód. Mam nadzieję, że tak będzie. Pojedziemy, nagramy dokładny odcinek o tym właśnie, o tych wszystkich procesach. Jeżeli chcecie coś takiego, w te szczegóły wejść bardziej i zobaczyć, jak to wygląda, jak robią to profesjonaliści, to dajcie znać w komentarzach. A my wjeżdżamy na lawetę. Kurwa, powiem Wam, że ten front teraz bez tych lamp i bez tego zderzaka przypomina mi takiego Chargera, powiem Wam. Starego Chargera i one bardzo podobnie chodzą. Zobaczcie, teraz macie wstawkę z Chargerem i teraz z moją Calibrą. Zero różnicy. A to już jest wasze. Akurat. Przerysowane. To już jest wasze, zasługa akurat. No i właśnie to mnie najbardziej boli, powiem Wam, że ten zderzak, ja wiem, że on był cały lakierowany i widzę taką rysę. I wiem, że jej tam nie było wcześniej. I oczywiście Autospa Guzik postara się tą rysę zakryć, ale ona już tam jest. I serce mi się kraje po prostu, jak widzę coś takiego, a później słyszę to, co słyszę.
Nie widać.
Nie widać, kurwa, w ogóle. To jest dobry czas na podsumowanie chyba, ale nie wiem, co powiedzieć. Generalnie miało być trochę inaczej. Jak przyjechałem tu w marcu, chłopacy otwierali warsztat. Fajnie to wyglądało, dobrze zaczynało to prosperować. I może to jest ten problem, wiecie, że warsztat się rozwinął naprawdę dobrze od marca. Obsługuje masę klientów. Ten projekt miał wybujać ten warsztat, on go wybujał trochę szybko i ta Calibra w pewnym momencie zaczęła im trochę chyba przeszkadzać, wiecie? O, i tutaj ja zrobię małą przerwę, bo teraz właśnie wracając do tych poprzednich odcinków i oglądając ją teraz od spodu, zobaczcie, to jest wstawka.
To naprawdę widać, że tam było źle. A teraz jest dobrze, ale jest źle w innych aspektach. I to jest właśnie najbardziej bolesne z tego wszystkiego.
Może teraz chłopacy poczują się trochę urażeni, ale no taka jest prawda. Dużo zrobili przy tym samochodzie, nie mówię, że nie. Naprawdę jest tam masa pracy włożona. Może tego nie widać na dzisiejszym filmie, że ten samochód pierdzi i tak dalej, leci ze wspomagania i tak dalej, ale generalnie cała ta masa pracy jest tam zrobiona. Tylko szkoda, że mamy koniec sierpnia i ten samochód jest jeszcze w takim stanie. To jest trochę problem, bo ten konkurs miał się skończyć w maju, później miał się skończyć w czerwcu. No teraz mamy koniec sierpnia. Mi się wydaje, że najbardziej prawdopodobny termin, żeby ten konkurs się rozwiązał, to są święta Bożego Narodzenia, moi drodzy. Zrobimy sobie wszyscy ładny prezent na Wigilię i w Wigilię rozwiążemy ten konkurs.
Wyobraźmy sobie, że jestem świętym Mikołajem i że jest już grudzień i że kalibra jest zrobiona. Wyobraźmy to sobie teraz.
Na razie to jesteś jeleniem.
To Adam. I ma rację.
Przepraszam Was, że to tak długo trwa, ale na wiele rzeczy nie mam wpływu. Przyprowadziłem tu 3 samochody i zamówiłem masę różnego rodzaju rzeczy, które tutaj dowoziłem i ja naprawdę zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby ten samochód jeździł.
No właśnie, moi drodzy, nie wiem, czy wiecie, ale wiecie pewnie, bo oglądacie. Przywiozłem tam Calibrę ośmiozaworową. Przywiozłem Vectrę, moi drodzy, A, z której też parę części się przydało. I w końcu pojechaliśmy też po Vectrę B, gdzie tam te osłony i takie części przy silniku też nam były potrzebne. I bardzo wiele z tych części się przydało faktycznie do rekonstrukcji, powiedzmy, Calibry. A mimo to, widzicie sami. Oglądam tą Calibrę tak co trzeci dzień średnio. Budzę się rano i pytam, gdzie Calibra za 6600, gdzie Calibra za 6600? Oj, no to tylko sen.
Więc teraz mam zamiar go odszczurzyć. Może jak zobaczę ją taką ładną, piękną, po korekcie lakieru, stwierdzę, kurczę, fajny ten samochód jest, warto było ten czas i nerwy i pieniądze w ten projekt włożyć. Ale nie sądziłem, że to będzie tak długo trwało. Trochę żałuję, że to jest wersja ta 136-konna. Może błąd, może nie błąd, nie wiem. Już teraz naprawdę ciężko mi to oceniać. Autoserwis Kocińska. Z jednej strony spisali się chłopacy, rozebrali, wyciągnęli to wszystko, złożyli to do kupy, a z drugiej strony strasznie długo to trwało. Może po prostu sami ocencie. No. Ja jestem trochę zawiedziony i zły na siebie, że tak długo to trwa. Bo teraz to trochę wygląda, jakby Kickster oszukiwał widzów, że niby samochód dla widzów, a tak naprawdę nic się w tej kwestii nie dzieje. Uwierzcie, że kosztowało mnie to bardzo dużo. Bardzo dużo nerwów, bardzo dużo czasu. I cóż, ja wam to po prostu wszystko pokazałem teraz i nie jestem zadowolony ani z siebie, ani w ogóle z przebiegu tego konkursu. No ja nie mam swojego warsztatu, niestety. Może gdybym miał to, to by było to o wiele lepiej. Chciałem to zrobić od początku do końca w oryginale, więc może po prostu ta ambicja gdzieś tam też zawiodła i splot różnego rodzaju wydarzeń, że to się wszystko tak poprzeciągało. Cóż, z tego miejsca ja was bardzo serdecznie przepraszam. Też nie za wszystko jestem odpowiedzialny, ale z drugiej strony nie zwalam winy na nikogo. Liczę na to, że w tym roku ten samochód będzie gotowy i myślę, że wszyscy razem z tego wyciągniemy jakieś wnioski i będziemy zadowoleni.
Ja jestem bardzo zawiedziony tym, że Was zawiodłem, moi drodzy widzowie, że to tak długo trwa. Tu Was przeprosiłem, ale jeszcze raz z tego miejsca Was bardzo serdecznie przepraszam.
Że tyle to trwa. I mam nadzieję, że do końca roku nam się uda i rozdam te wszystkie nagrody, które Wam pokazywałem na wcześniejszych odcinkach, vouchery, nie vouchery, kubki, książki i tak dalej, i tą główną nagrodę, czyli Calibrę.
Także cóż, z tego miejsca nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do obejrzenia playlisty z całym projektem od zakupu za 6600 do tego momentu, w którym znajdujemy się teraz. Mi się wydaje, że będą jeszcze przynajmniej dwa odcinki z tym samochodem, bo na pewno jeden będzie właśnie odnośnie do detailingu, do tego, jak taki samochód wrócić do stanu takiej zajebistości, świetności w momencie, w którym został wyprodukowany. I jeszcze jeden może już z rozdaniem nagród, albo jeszcze będzie po drodze takie duże podsumowanie, co zostało zrobione, co zostało w oryginale, co nie zostało w oryginale, więc takie duże podsumowanie i wtedy zaproszenie na rozdanie. To tyle ode mnie, moi drodzy. Może trochę smutno, ale czasami też tak musi być.
Tak musi być, moi drodzy. Może to wszystko jest potrzebne po to, żeby wyciągnąć pewne wnioski. Ja nie mam żadnych korzyści z tego, że to tak długo trwa. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć, ile pieniędzy faktycznie jest w ten samochód włożone, to ja chętnie zrobię taki odcinek. Bardzo sobie chętnie to wszystko podliczę i wszystko zobaczycie też, ile co kosztowało, więc też napiszcie w komentarzach, czy chcecie. Także z tego miejsca wciskam Enter i Kickster się z Wami pożegna.
Cóż, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam ja, czyli Kickster. Cześć!